Hej, witam Was w pierwszym unboxingu na moim kanale. Dzisiaj będziemy unboxować trzy kostki. Pierwsze to będzie Weilong Pyramix Magnetic Scuba od Yuxina i Maglev trójka od Moyu. Zaczynajmy. Może zacznijmy od Scuba. Takie bardzo małe opakowanie, więc sprawdzę, gdzie to się otwiera. O, chyba tu. Okej. No, trochę się podarło. A w sumie chyba o to chodzi tutaj. <laughs> Dobra, jest. Jest Skewb. No, trochę dziwne to opakowanie. O, jest Skewb. I instrukcje chyba tutaj. A i Skewb wygląda no tak jakoś. Taki plastik, taki trochę inny. No więc zobaczmy, jak się porusza. Skewb jest niezły. Ma chyba magnetyzację kulkową. Jest dość szybki, ale nie jakoś super szybki. Taki ustabilizowany, dobry. Ogólnie fajny jest. Takie ma tutaj żółte w środku. Tutaj spojrzycie na to. Na to wszędzie tutaj mają takie żółte. W sumie nie wszędzie. Tutaj mają takie kolorowe. Trochę dziwna specyfikacja tak w środku. Ale ogólnie kostka porusza się dobrze. Jak mi się dziwnie ją porusza, ale naprawdę jest fajna. Okej, <laughs> okay, nie ma za dużo co do mówienia o tej kostce, więc sobie ją stawimy tutaj. Więc przejdźmy teraz do pyrki. Ona jest zapakowana w folię, więc mam przygotowany już nożyk, żeby to sobie otworzyć. O, tutaj jest. Jest. Weilong Jinzyta Puzzle. Okej. No. Otwieraj się.
Ale fajne opakowanie. Wiesz, można takie dotykać, to tak fajne jest czucie tego. No, to jest taka piramidka tutaj, tutaj też w środku taka. Tutaj po chińsku jakieś napisy. Linia opakowania się prezentują ładnie. Więc zobaczmy jego zawartość. Ok. Złożyliśmy z tej strony, gdzie są akurat akcesoria. Yy, jakaś tutaj podstawka i kostka. O, to zobaczmy, co mamy tutaj w tych akcesoriach. O, ciężko to otworzyć. O, mamy tutaj coś do regulacji. Tutaj rzeczy. To i tam chińscy chyba zawodnicy. Yy, śrubokręt. Kolejny śrubokręt. Chyba zapasowy center. I takie narzędzia. Hmm, to więc to stawmy na bok. Pakujmy kostkę. Kostka to ma takie duże szpary. Podobnie jak w poprzedniej wersji. Czyli takiej kostki tylko R S. To w tamtej kostce też są szpary, ale już trochę mniejsze. Więc zobaczmy. Tutaj kostka ma logo. Fajny taki plastyk. I zobaczmy, jak się rusza. Kostka jest szybka. Chyba jest fabrycznie posmarowana. No tak, widać, że jest tutaj tak tłusta. Jest szybka i tłusta. <laughs> Tutaj można regulować magnesy. No widać tutaj tak błyszczy, że nieposmarowana nie mogła być. Ogólnie jakby ten smar wytrzeć, to naprawdę dobrze się porusza. I bardzo mocne magnesy.
Nieźle się porusza. Można te magnesy oczywiście chyba tym wyregulować. Teraz są takie tłuste ręce, to ciężko mi to otworzyć. No, dawaj. O, mamy. Tutaj jeden z tych weźmiemy. O, i tutaj się reguluje. Czy mamy to? A ten można. To jak klika, to można regulować. Naprawdę kostka się porusza fajnie. Tipy też są niezłe. W środku nic za bardzo nie ma. Ale kostka naprawdę jest dobra. Teraz przechodzimy do kostki R S. R S trzy Maglev z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Weźmy nożyk, bo też jest w folii. Mamy. Dobra. Yy, I otwórzmy to. Jest. Ok, folia tutaj. I takie opakowanie. Więc można to otworzyć. O, też tak. Znowu podarłem trochę opakowanie, ale nic nie szkodzi, to tylko opakowanie. Ale teraz otworzyłem od strony kostki. Jest kostka. Są tutaj akcesoria. Ech. No, ale ciężko to otworzyć. Ech. Dawaj, dawaj. Aż wywaliło pudełko od Pyramixa. Okej. To otworzyliśmy z tej strony pudełko z akcesoriami. I sprawdźmy, co tam się znajduje. Otóż tam znajdują się rzeczy do regulacji. To jest to podobne co w kostce Pyramix. Tutaj do regulowania rzeczy. I Co to jest za box? Multifunction Display Box. Czy to w ogóle jest do tej kostki? O, jak wyregulować tę kostkę? To też jest fajne. No dobra, to otwórzmy samą kostkę. Okej, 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 okej. O! Jest kostka. O, dawaj, otwieraj. Dobra, użyję tego nożyka. Ale lepiej nie, żeby nie zniszczył kostki. Okej. Kostka jest taka. Kostka coś ma pod centrem. No, tutaj śrubka i do regulacji. No. I zobaczmy, jak się porusza. Kostka jest na pewno sucha, ale zarazem bardzo szybka. Naprawdę dobra kostka. W porównaniu do mojego poprzedniego maina, Gana jedenaście Pro, to jest ta kostka troszeczkę wolniejsza, ale naprawdę kostka bardzo dobrze się porusza. Jak, jak ze ścinaniem zakrętów. Okej. Ale dobre. Ale ścina. Bardzo już. Ale, ale ta kostka ścina nieźle. Takie bez problemu łapie. To jest kostka maglev, czyli zamiast sprężyn, tutaj mamy pokazane na obrazku, tutaj są takie dwa magnesy, które się odpychają. I maglev to jest od Magnet Levitation, czyli że to poprawia szybkość kostki i, i no, dużo osób lubi maglewa i I kostka naprawdę płynnie i szybko się porusza. Też warto zauważyć, że taka kostka jest naprawdę sucha. Więc na pewno przydałoby się ją posmarować czy coś. A tą pyrkę wręcz przeciwnie. Można ją wytrzeć. Kostka została wytarta. I porusza się bardzo dobrze. Tylko te, te magnesy trzeba wszystkie wyregulować na najmocniejsze. Tu coś mi się wydaje, że ta kostka by była jeszcze lepsza, gdyby te magnesy tak wyregulować. A to najmocniejsze. Zaraz jakby się ścianka poruszył. By je tak wyregulować. O. Teraz o wiele szybsza. I na pewno trzeba ją tak wyregulować, bo naprawdę się lepiej porusza. I zaraz tak zrobię z wszystkimi. No już wyregulowałem i powiem, że różnica jest. <laughs> Teraz ta kostka ma silniejsze magnesy, jest szybsza, płynniejsza, no i lepsza. A ze Skewbem tutaj ta regulacja kulkowa bardzo mi się podoba, ale coś w tym Skewbie mi brakuje. Czegoś mi w tym Skewbie brakuje, że jakby... Ale ten Skewb jest bardzo szybki, bardzo fajny, ale coś mi w nim brakuje. Że jest tak jakby w tych połowach ruchu to tak jakby taki za wolny może, ale ja jestem nie do końca, bo to jest takie inne ta regulacja kulek. To znaczy magnetyzacja kulek to jest coś innego. Ale ta kostka to jest coś nieprawdopodobnego. To jest połączenie szybkość, szybkości z tą płynnością. Ale ta kostka też w wyjęciu z pudełka jest sucha. No też wszystkie... O, co tu się dzieje? Śrubokręt się trzyma do tego, do, do śrubki. To jest nieprawdopodobne. Jakbyśmy wzięli normalną kostkę, to w niej Pod centrem by też była śruba, ale by do niej tak nie przylegała. Czy jak tutaj włożymy to, tak odlatuje. Jak tu zrobię coś takiego, to się trzyma. Więc spróbujmy to wyregulować i tak zrobić ze wszystkimi o, o kilka tam obróceń. Okej, zobaczmy, jak kostka się porusza. Wow! Ale to jest teraz totalnie szybkie. Wow! Nie no, ale w sensie kontroli naprawdę łatwo to skontrolować, a kostka jest ultra szybka. Ale kostka też jest sucha. Na pewno trzeba ją posmarować. Wiem, że to już dużo razy mówię, ale na serio jest bardzo sucha. Wszystkie ścianki są jakby poluzowałem tą kostkę. Choć nie wiedziałem, po co to robiłem. Jest to, żeby ta kostka była jeszcze szybsza. Bo ja uwielbiam takie bardzo, bardzo szybkie kostki. I dla mnie nie ma kostki za szybkiej. No, taka kostka jest idealna. No i chyba to tyle w dzisiejszym unboxingu. Do zobaczenia.